Analizy psychologiczne Carla Junga skupiają się na samorealizacji jednostki i zachowaniu jej wewnętrznej integralności. Jeśli chcesz radzić sobie z ludźmi, którzy cię nie doceniają, a nawet stale cię krytykują, powinieneś zapoznać się z metodami, którymi dzielimy się w tym filmie, zainspirowanymi naukami Junga. W tym filmie porozmawiamy o tym, jak radzić sobie z ludźmi, którzy cię nie doceniają, z perspektywy Carla Junga. 1. Przestań być zależny od aprobaty innych. Docenianie innych nie jest bezwzględnym kryterium określania wartości danej osoby. Według Carla Junga samorealizacja jednostki i manifestacja jej autentycznego ja muszą być niezależne od oczekiwań świata zewnętrznego. Jeżeli stale potrzebujesz aprobaty innych, tworzy to uzależnienie psychologiczne i sprawia, że podporządkowujesz swoją tożsamość czynnikom zewnętrznym. Jest to proces podważający samoświadomość i wewnętrzny autorytet jednostki. Koncepcja persony Junga odnosi się do masek, które ludzie noszą, aby uzyskać akceptację społeczną. Jeśli ktoś działa wyłącznie po to, aby zostać docenionym, to w rzeczywistości nie prezentuje siebie, lecz obraz, który społeczeństwo chce zobaczyć. Taka sytuacja na dłuższą metę prowadzi do konfliktów psychologicznych, ponieważ niezgodność między światem wewnętrznym jednostki a obrazem, jaki prezentuje ona światu zewnętrznemu, może doprowadzić do kryzysu tożsamości. Prawdziwa wolność pojawia się, gdy potrafisz działać zgodnie ze swoją wewnętrzną prawdą, a nie tak, jak postrzegają cię inni. Aby przestać być zależnym od aprobaty innych, musisz najpierw nauczyć się obiektywnie oceniać siebie. Brak doceniania lub krytyki nie oznacza, że jesteś bezwartościowy. Jeśli ktoś cię nie docenia, nie oznacza to, że nie jesteś wystarczająco dobry, ale że jego perspektywa i oczekiwania są inne. Kiedy człowiek uczy się żyć zupełnie niezależnie od ocen innych, staje się silniejszy psychicznie i bardziej zrównoważony. Według Junga proces rozwoju jednostki jest możliwy dzięki odkryciu swojego świata wewnętrznego i pozostaniu wiernym swojej istocie. Nauczenie się, jak czuć się wartościowym bez potrzeby aprobaty innych, jest jednym z najważniejszych kroków w zachowaniu swojej integralności duchowej. Bez względu na normy społeczne, wzorce kulturowe i indywidualne oczekiwania, prawdziwą satysfakcję osiąga się, gdy postępuje się zgodnie z własnymi zasadami. Zamiast więc skupiać się na tym, jak postrzegają cię inni, powinieneś nadać priorytet swojej własnej wewnętrznej podróży.
Odkryj i zaakceptuj swoją ciemną stronę. Jednym z najważniejszych pojęć, jakie Carl Jung wprowadził do psychologii, jest archetyp cienia. Cień symbolizuje nieświadome, stłumione, nieakceptowalne i ogólnie niepokojące aspekty danej osoby. Aby dostosować się do norm społecznych, człowiek świadomie odrzuca pewne aspekty siebie i wypycha je do swojej podświadomości. Jednakże te odrzucone cechy nie znikają. Wręcz przeciwnie, może mieć wpływ na nasze życie, a my nie zdajemy sobie z tego sprawy, powodując konflikty osobiste, złość, zazdrość i niezadowolenie. Dyskomfort, który odczuwasz, gdy inni cię nie doceniają, może w rzeczywistości być związany z twoją ciemną stroną. Jeśli głęboko rani cię ciągła krytyka lub brak uznania ze strony kogoś, może to odzwierciedlać prawdę w tobie, której nie potrafisz zaakceptować. Być może podświadomie odczuwasz lęk przed byciem bezwartościowym, a lęk ten jest wyzwalany przez negatywną informację zwrotną ze świata zewnętrznego. Według Junga konfrontacja z własnym cieniem jest nieuniknioną koniecznością dla osiągnięcia integralności psychologicznej. Gdy rozpoznasz i zintegrujesz swoje ciemniejsze aspekty, zamiast je negować, zewnętrzna krytyka stanie się mniej skuteczna. Akceptacja cienia oznacza rozwinięcie szczerego wglądu w siebie. Proces ten ma na celu zrozumienie źródła negatywnych emocji, a nie ich tłumienie. Na przykład, jeśli czujesz ciągłą potrzebę bycia docenianym, powinieneś zastanowić się nad przyczyną tej potrzeby. Czy w przeszłości byłeś niedoceniany? Czy musiałeś podejmować dodatkowe wysiłki, aby zyskać aprobatę w dzieciństwie? Jung uważał, że człowiek musi stawić czoła tego typu pytaniom, aby móc zrozumieć i rozwijać się. Kiedy zaakceptujesz swój cień, to czy inni cię doceniają, czy nie, nie będzie miało na ciebie już tak dużego wpływu. Ponieważ teraz zintegrowałeś się ze sobą, zaakceptowałeś swoje słabości i stałeś się mniej zależny od czynników zewnętrznych. Z perspektywy Junga konfrontacja ze swoją ciemną stroną pozwala odkryć wewnętrzną siłę. Kiedy pogodzisz się z cieniem zamiast go tłumić, możesz w zdrowszy sposób radzić sobie z negatywnością pochodzącą ze świata zewnętrznego. To jeden z najskuteczniejszych sposobów na osiągnięcie spokoju wewnętrznego, niezależnie od tego, czy inni cię doceniają, czy nie. 3. Naucz się nie przyjmować na siebie negatywnego nastawienia, którym inni cię darzą. Koncepcja.
Projekcji. Carla Junga zakłada, że ludzie świadomie bądź nieświadomie przenoszą pozytywne bądź negatywne elementy swojego świata wewnętrznego na innych. Ludzie często próbują poradzić sobie ze swoimi własnymi niedociągnięciami, lękami lub poczuciem nieadekwatności, którego nie potrafią zaakceptować, przenosząc je na ludzi ze świata zewnętrznego. Dlatego negatywne nastawienie ludzi, którzy cię nie doceniają, stale cię krytykują lub poniżają, często nie jest związane z tobą, ale z ich własnymi wewnętrznymi konfliktami. Brak uznania lub negatywna ocena danej osoby jest odzwierciedleniem jej własnej perspektywy i świata wewnętrznego. Na przykład osoba, która czuje się niekompetentna, może podświadomie próbować chronić własne ego, umniejszając lub dewaluując innych wokół siebie, zamiast zmierzyć się ze swoim poczuciem niekompetencji. Sytuacja ta jest szczególnie powszechna u osób, które są niepewne, zazdrosne lub niezadowolone ze swojego życia. Według Junga, jeśli człowiek świadomie nie ocenia negatywności kierowanej w jego stronę przez innych, ma tendencję do ulegania tym projekcjom i ich internalizacji. Aby nie odbierać osobiście negatywnych komentarzy innych osób, powinieneś najpierw zadać sobie pytanie, czy to, co mówią, jest twoją rzeczywistością. Jeśli ktoś uważa, że jesteś bezwartościowy, czy to naprawdę oznacza, że jesteś bezwartościowy, czy też jest to wynik perspektywy tej osoby? Gdy nauczysz się nie zwracać uwagi na tego typu zewnętrzne oceny, krytyka i brak uznania będą miały na ciebie mniejszy wpływ. Gdy uświadomisz sobie, że twoja samoocena jest niezależna od opinii innych, staniesz się odporny na negatywność pochodzącą ze świata zewnętrznego. Według Junga rozwój psychiczny i samorealizacja jednostki są możliwe dzięki odkryciu własnej esencji, niezależnej od wpływów zewnętrznych. Negatywne nastawienie innych osób do ciebie może być odzwierciedleniem ich psychiki, a internalizowanie tych odbić jako własnej rzeczywistości może prowadzić do fałszywego poczucia tożsamości. Dlatego zamiast patrzeć na to, co inni o tobie myślą jak na lustro, powinieneś oceniać ich przez filtr. Oczywiście, że ważne jest otrzymywanie informacji zwrotnych, które naprawdę będą dla ciebie wartościowe, ale jeśli czujesz się bezwartościowy tylko dlatego, że ktoś cię nie docenia lub krytykuje, oznacza to, że oddajesz swoją władzę w ręce innych. Gdy przestaniesz przejmować na siebie negatywne emocje innych ludzi, odzyskasz kontrolę nad swoim życiem. Postawa innych wobec ciebie często nie jest związana z tobą, ale z ich wewnętrzną dynamiką. Kiedy zrozumiesz tę prawdę, to czy inni cię doceniają, czy nie, nie będzie już dla ciebie czynnikiem decydującym. Zgodnie z naukami Junga podążanie za własnym światłem, a nie za cieniem innych, będzie najzdrowszą i najbardziej wyzwalającą drogą.
Czwarty, wzmocnij swój wewnętrzny autorytet. Droga rozwoju psychologicznego, którą Carl Jung określił jako proces indywiduacji, wymaga od jednostki dotarcia do własnej istoty, odkrycia własnego wewnętrznego przewodnictwa, niezależnego od czynników zewnętrznych i pozostania mu wiernym. Ludzie z natury pragną wpasować się w społeczeństwo i być akceptowani. Jednak z czasem proces adaptacji może spowodować, że jednostka stłumi swój wewnętrzny głos i uzależni się od zewnętrznych autorytetów. Jeśli stale potrzebujesz akceptacji, aprobaty i wskazówek ze świata zewnętrznego, twój wewnętrzny autorytet ulega osłabieniu. Według Junga prawdziwa wolność i równowaga duchowa są możliwe, gdy człowiek rozwinie w sobie zdolność podejmowania własnych decyzji. Aby wzmocnić swój wewnętrzny autorytet, musisz najpierw określić, kim jesteś, co cenisz i do czego dążysz w życiu. Jeżeli twoje odpowiedzi na te pytania są stale kształtowane przez oczekiwania innych, możesz utracić kontakt ze swoim prawdziwym ja. Samodzielne kształtowanie własnych myśli, przekonań i wartości chroni przed wpływem zewnętrznej krytyki lub braku uznania. Koncepcja samorealizacji Junga zakłada, że jednostka musi zaufać swojemu wewnętrznemu przewodnictwu, ponieważ prawdziwa władza znajduje się pod kontrolą wewnętrznej świadomości, a nie zewnętrznych autorytetów. To, czy inni cię doceniają, czy krytykują, nie determinuje twojej wartości. Jeśli twój wewnętrzny autorytet nie jest wystarczająco silny, taka zewnętrzna informacja zwrotna może łatwo tobą wstrząsnąć i wpłynąć na twoje decyzje. Jeśli jednak nauczysz się ufać swojemu wewnętrznemu przewodnictwu, komentarze ze świata zewnętrznego staną się jedynie informacjami. Przestają być czynnikami, które tobą kierują lub tobą wstrząsają. Na przykład, gdy przedstawisz komuś swój pomysł lub talent, jego dezaprobata może nie zostać uznana za twoją porażkę, ale za odmienną perspektywę. Według Junga, gdy jednostka potrafi działać niezależnie od myśli innych, osiąga prawdziwą oryginalność i integralność psychologiczną. Wzmocnienie swojego wewnętrznego autorytetu wymaga również zaakceptowania własnych emocji, lęków i słabości. Jeśli brak uznania ze strony innych głęboko cię dotyka, oznacza to, że jakaś część ciebie potrzebuje potwierdzenia. Jednakże, gdy posiadasz silny wewnętrzny autorytet, nie kierujesz się już ocenami innych, ponieważ nie opierasz swojej samooceny na czynnikach zewnętrznych. Według filozofii Junga jednostka może funkcjonować niezależnie od wahań świata zewnętrznego tylko wtedy, gdy osiągnie równowagę w swoim świecie wewnętrznym. Jednym ze sposobów osiągnięcia tego celu jest słuchanie swojego wewnętrznego głosu i zaufanie swojej intuicji.
We współczesnym świecie ludzie są nieustannie kierowani przez zewnętrzne autorytety i kształtowani przez media, normy społeczne i otoczenie społeczne. Jednakże jednostka z silnym autorytetem wewnętrznym filtruje informacje docierające ze świata zewnętrznego i decyduje, co jest dla niej dobre. W związku z tym to, czy inni cię doceniają, czy nie, nie jest już kryterium określającym twoją własną ścieżkę. Gdy wzmocnisz swój wewnętrzny autorytet, opinie innych przestaną być dla ciebie decydujące i uświadomisz sobie swoją własną wartość. Według nauk Junga prawdziwa indywidualizacja i duchowa dojrzałość pojawiają się, gdy nauczysz się ufać swojemu wewnętrznemu światu, zmniejszając swoją zależność od zewnętrznych autorytetów. Gdy osiągniesz ten punkt, strach przed brakiem uznania lub krytyką nie będzie cię już ograniczał, ponieważ swoją wartość czerpiesz ze swojej własnej wewnętrznej świadomości, a nie z oczu innych. 5. Naucz się doceniać siebie. Jedną z najważniejszych koncepcji, jaką Carl Jung wprowadził do psychologii, jest koncepcja, zgodnie z którą jednostka osiąga własną integralność i uniezależnia się od zewnętrznych mechanizmów akceptacji. Według Junga, aby osiągnąć wewnętrzną satysfakcję, człowiek musi być w stanie docenić swoje własne osiągnięcia, wartości i wysiłki, bez polegania na ocenach innych. Jeżeli człowiek staje się stale zależny od zewnętrznych pochwał i aprobaty, staje się psychicznie kruchy i podporządkowuje swoją wartość opinii innych. Jednakże prawdziwa pewność siebie możliwa jest wtedy, gdy jednostka dostrzega własne osiągnięcia i przyswaja je niezależnie od świata zewnętrznego. Ocena innych jest czynnikiem zmiennym i niekontrolowalnym. Niektórzy mogą dostrzec twoje wysiłki, podczas gdy inni mogą ich nie zauważyć lub unikać doceniania ich z zazdrości lub obojętności. Jeśli nie nauczysz się doceniać siebie, uzależnisz się od zewnętrznej akceptacji, co ostatecznie doprowadzi do spadku twojego poczucia własnej wartości. Według Junga jednym z najważniejszych procesów rozwoju jednostki jest proces samorealizacji. W tym procesie człowiek uwalnia się od oczekiwań świata zewnętrznego i zaczyna rozumieć i cenić swoją własną istotę. Zamiast czekać na uznanie innych, umiejętność dostrzegania własnych sukcesów, doceniania własnych wysiłków i zauważania nawet drobnych usprawnień czyni cię silniejszym duchowo. Pierwszym krokiem do nauczenia się doceniania samego siebie jest obiektywna ocena własnych osiągnięć i postępów.
Ludzie często czują się nieudacznikami i niekompetentnymi, gdy nie otrzymują pochwał od innych. Jest to jednak błędne przekonanie. To, że nie jesteś doceniany, nie oznacza, że jesteś nieudacznikiem. Oznacza to po prostu, że poziom świadomości, priorytety lub dynamika osobista innej osoby nie pokrywają się z twoimi wysiłkami. Jeśli coś osiągnąłeś, pokonałeś przeszkodę lub rozwinąłeś się, wartość tego nie może być mierzona jedynie pochwałami innych. Proces indywiduacji Junga zakłada, że człowiek jest w stanie określić własną wartość, niezależnie od zewnętrznych odniesień. Jeśli pracowałeś nad projektem i nikt tego nie zauważył, nie oznacza to, że twoja praca była bezwartościowa. Umiejętność docenienia włożonego wysiłku, nawet będąc sam ze sobą, podnosi poczucie własnej wartości. W tym momencie bardzo ważny jest dialog wewnętrzny. Jeśli masz wewnętrzny głos, który stale cię krytykuje, umniejsza twoje sukcesy lub wykorzystuje uznanie innych jako kryterium, musisz zastąpić ten głos bardziej konstruktywnym i wspierającym dialogiem wewnętrznym. Zdolność jednostki do doceniania siebie zwiększa również odporność psychiczną. Jeśli dana osoba nie potrafi docenić własnego postępu, motywacja ucierpi, gdyż zewnętrzne uznanie zniknie. Tylko wtedy, gdy dana osoba potrafi obiektywnie ocenić własne wysiłki i postępy, może kontynuować rozwój pomimo braku zewnętrznego uznania. Według Junga osiągnięcie integralności swojego świata wewnętrznego pozwala człowiekowi stać się bardziej odpornym na wahania świata zewnętrznego. Nauka doceniania samego siebie jest jednym z najważniejszych kroków w kierunku rozwoju duchowego i odporności psychicznej. Uświadomienie sobie własnej wartości, niezależnie od zmiennych i często powierzchownych ocen świata zewnętrznego, czyni cię silniejszą, bardziej pewną siebie i spełnioną osobą. Według nauk Junga prawdziwe szczęście i spełnienie zaczyna się od wewnętrznego poczucia własnej wartości, a nie od zewnętrznej pochwały. 6. Skieruj swoją energię ku ludziom, którzy cię cenią. Carl Jung podkreśla, że człowiek musi świadomie dobierać sobie ludzi wokół siebie, aby wspierać swój rozwój duchowy i integralność psychiczną. Ponieważ ludzie są istotami społecznymi, pozostają w ciągłej interakcji ze swoim otoczeniem. Jednak nie każdy korzysta z tej interakcji w takim samym stopniu. Podczas gdy jedni cię wspierają, motywują i przyczyniają się do twojego rozwoju, inni wysysają z ciebie energię, umniejszają ci i sprawiają, że czujesz się bezwartościowy. Jeśli cały czas skupiasz się na ludziach, którzy cię nie doceniają, umniejszają lub ignorują, marnujesz swoją energię.
Zamiast tego, zwrócenie się do osób, które naprawdę doceniają twoją obecność i wysiłek, będzie zdrowszym wyborem dla zachowania równowagi psychicznej. Model rozwoju psychologicznego Junga zakłada, że jednostka musi podejmować świadome wybory poprzez rozpoznawanie nieświadomych wzorców. Ważne jest, aby zadać sobie pytanie, dlaczego ludzie, którzy cię nie doceniają, zajmują tak dużo miejsca w twoim życiu. Niektórzy ludzie zmagają się z uczuciem bezwartościowości i dążą do większej akceptacji w środowiskach, w których nie są doceniani. Jednakże prowadzi to do niewłaściwego wykorzystania energii. Jeśli znajdujesz się w środowisku, w którym stale oczekujesz docenienia, a nie otrzymujesz niczego w zamian, może to powodować uczucie wyczerpania, niekompetencji i braku pewności siebie. Jednak świadome kierowanie ludźmi w twoim życiu, zrozumienie, które relacje dodają ci wartości, a które cię dołują, czyni cię silniejszym psychicznie. Aby skierować swoją energię w stronę ludzi, którzy cię cenią, musisz być świadomy. Powinieneś przeanalizować, kto jest naprawdę tobą zainteresowany, a kto tylko wykorzystuje twoją obecność, aby zaspokoić własne ego. Ludzie, którzy stale cię krytykują, ignorują lub umniejszają twoje osiągnięcia, często są niezadowoleni ze swojego własnego świata wewnętrznego. Według Junga ludzie projektują swoją ciemną stronę na innych, próbując sprawić, by czuli się tak samo jak oni. Dlatego ważne jest, aby zrozumieć, że postawa ludzi, którzy cię nie doceniają, tak naprawdę nie wynika z twojej postawy, ale z ich własnego konfliktu duchowego. Zamiast tego spędzaj czas z ludźmi, którzy cię wspierają, cenią twoje pomysły, świętują twoje sukcesy i cię inspirują. Zwiększy to twoją odporność. Przebywanie w takim otoczeniu sprawia, że czujesz się bardziej doceniony i wzrasta twoja motywacja. Teoria Junga dotycząca nieświadomości zbiorowej zakłada, że jednostki oddziałują na siebie poprzez niewidzialne więzy. W tym kontekście energia otaczających cię ludzi bezpośrednio wpływa na twój nastrój i stan psychiczny. Jeśli ciągle spędzasz czas z negatywnymi ludźmi, ich energia wyczerpie również twoją. Ale kiedy otaczasz się pozytywnymi, wspierającymi i doceniającymi ludźmi, czujesz się silniejszy, bardziej kreatywny i produktywny. Kierowanie swojej energii do właściwych ludzi jest również kwestią tego, jak postrzegasz siebie. Jeśli czujesz się bezwartościowy, możesz nieświadomie skłaniać się ku ludziom, którzy cię nie doceniają.
Ponieważ tworzenie relacji, które potwierdzają poczucie bezwartościowości, jest zgodne z twoimi wewnętrznymi przekonaniami. Jednak gdy uświadomisz sobie swoją wartość i zaczniesz działać zgodnie z tą świadomością, nie będziesz już chciał marnować energii na ludzi, którzy cię umniejszają. W tym momencie ważne jest, aby dokonywać świadomych wyborów i zastanawiać się, z kim spędzasz swój czas i ile energii komu poświęcasz. Zamiast marnować energię na ludzi, którzy cię nie doceniają, zwróć się do ludzi, którzy cię wspierają i cenią. To pomoże ci żyć zdrowszym życiem pod względem psychicznym. Zgodnie z naukami Junga, gdy człowiek uświadomi sobie, w jaki sposób kieruje własną energią, zyskuje zdolność świadomego kształtowania swojego otoczenia. Gdy zdystansujesz się od ludzi, którzy wysysają z ciebie energię i nawiążesz relacje, które cię wzbogacą, możesz zwiększyć swój wewnętrzny spokój i odkryć swój prawdziwy potencjał. Siertu, nadal poświęcaj swoje życie rzeczom, które mają dla ciebie znaczenie. Carl Jung twierdził, że człowiek może znaleźć prawdziwe spełnienie i duchową integralność tylko wtedy, gdy pozostanie wierny swojej własnej istocie. Człowiek może odnaleźć się w zmieniającej się dynamice świata zewnętrznego, skupiając się na rzeczach, które nadają jego życiu sens. Jeśli ciągle szukasz aprobaty innych, oddalisz się od swojego prawdziwego ja i z czasem zapomnisz, kim jesteś i co naprawdę cenisz. Jednak prawdziwe szczęście pojawia się, gdy człowiek odkrywa rzeczy, które uważa za znaczące w swoim świecie wewnętrznym i z determinacją zmierza w ich kierunku. Uzależnienie od osądów innych może odwieść cię od celu twojego życia. Ponieważ ludzie z natury są istotami społecznymi, niełatwo jest działać zupełnie niezależnie od myśli innych. Jung uważał jednak, że w miarę jak jednostka dojrzewa psychicznie, powinna zmniejszać swoją potrzebę aprobaty ze strony świata zewnętrznego i zwracać się ku wewnętrznym źródłom satysfakcji. Jeśli to, co robisz, ma dla ciebie znaczenie, nie powinno cię obchodzić, czy otrzymasz zewnętrzne uznanie, czy nie. Na przykład, jeśli interesujesz się sztuką i lubisz malować, to to, czy ktoś chwali twoją pracę, czy nie, nie powinno cię powstrzymywać od kontynuowania tej praktyki. Ponieważ prawdziwa wartość bierze się z twojego zaangażowania w proces, a nie z zewnętrznych mechanizmów walidacji. Jungowska koncepcja samorealizacji zakłada, że jednostka musi znaleźć i poświęcić się rzeczom, które nadają jej życiu sens. Jednak wiele osób w swej chęci bycia docenionym odkłada na bok rzeczy, które mają dla nich znaczenie i zaczyna spełniać oczekiwania innych. Jeśli będziesz zbyt mocno skupiać się na tym, co myślą inni, ryzykujesz, że zboczysz z własnej drogi.
Jak podkreślał Jung w swoich naukach, najważniejszym zadaniem jednostki jest określenie własnej ścieżki poprzez słuchanie głosu swojego wewnętrznego świata. Nawet jeśli inni nie zauważą lub nie docenią tej drogi, to właśnie twoje zaangażowanie w nią stanowi o jej wartości. Największą zaletą poświęcenia swojego życia rzeczom, które mają dla ciebie znaczenie, jest to, że stajesz się bardziej odporny psychicznie i zdeterminowany. Jeśli twoja motywacja jest podsycana przez zewnętrzne uznanie, motywacja ta będzie tymczasowa. Pewnego dnia ludzie cię chwalą, następnego krytykują, a czasem zupełnie ignorują. W tym przypadku, jeśli robisz to tylko dla pochwał, na pewno w pewnym momencie odpuścisz. Jednakże, gdy działasz w imię jakiegoś ważnego celu, zmienność świata zewnętrznego nie jest w stanie tobą wstrząsnąć. Ponieważ twoje powołanie jest napędzane wewnętrznym spełnieniem, a nie zewnętrznymi nagrodami. W tym momencie ważne jest, aby przeanalizować priorytety w swoim życiu. Według Carla Junga najważniejszym obowiązkiem człowieka jest dokończenie swojej duchowej podróży i pozostanie wiernym swojej istocie. Ta podróż nie zawsze może spotkać się z uznaniem innych, a nawet może być krytykowana. Jednak prawdziwy sukces polega na podążaniu ścieżką, która ma dla ciebie znaczenie, bez względu na zewnętrzne pochwały. Zamiast koncentrować się na ludziach, którzy cię nie doceniają, powinieneś skierować swoją energię i uwagę na rzeczy, które nadają twojemu życiu sens. Jungowska koncepcja psychologii zakłada, że jednostka odkrywa swoją własną duchową podróż i pozostaje jej oddana. Bycie docenianym lub nie, nie jest częścią tej podróży. Jest to tylko zewnętrzny efekt uboczny. Ważne jest to, co cenisz i jak bardzo jesteś wobec tych wartości wierny. Jeśli poświęcisz swoje życie temu, co ma dla ciebie znaczenie, opinie i oceny innych nie będą już dla ciebie decydujące, ponieważ prawdziwą nagrodą twojej podróży jest głęboka więź, jaką nawiążesz ze swoim prawdziwym ja. Poświęcenie swojego życia rzeczom, które mają dla ciebie znaczenie, jest jednym z najważniejszych kroków w rozwoju duchowym. Wytyczanie własnej ścieżki, niezależnie od oczekiwania na akceptację innych, czyni cię silniejszą i spełniony jednostką. A więc co o tym myślisz? Jak radzisz sobie z ludźmi, którzy cię nie doceniają? Jak określasz swoją wartość? Nie zapomnij podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzach, ponieważ twoje pomysły są naprawdę cenne. Jeśli chcesz, aby tego typu treści były nadal dostępne, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanał. Twoje wsparcie znaczy dla nas bardzo wiele i wspólnie możemy nadać tej podróży większy sens. Dzięki.